Cześć, jestem Mikołaj i to Vision Radio na dotyk. Jest to radio ukraińskie, lecz wraz z zespołem wpadliśmy na pomysł nagrywania takich krótkich odcinków dla Polski i po polsku, ponieważ bardzo nam na tym zależy, ponieważ czujemy wasze ogromne wsparcie i jesteśmy za to bardzo, bardzo wdzięczni. Czujemy, że w tej walce nie jesteśmy sami, że jesteśmy wspierani, czujemy naszą przyjaźń, solidarność i ramię w ramię idziemy ku zwycięstwu. W tym cyklu programów będziemy opowiadali o froncie, lecz o froncie artystycznym. Będziemy mówili o tym, jak nasi ukraińscy artyści walczą o wolność, ale w swój sposób. I w dzisiejszym odcinku opowiemy o tym, jak artyści Zaporoża malowali takie murale, takie malowidła w Zaporoskim Szpitalu Wojskowym. I oto, co mówią sami autorzy, twórcy o tym projekcie.
В цей хвилюючий час, коли настав день Ікс, можна його казати, да? Тому що важко взагалі згадувати ті події, які починалися. Усі були в такому шоці, будемо <laughs> називати речі своїми іменами. І, звичайно, хотілося підтримати. Підтримати наше ЗСУ. Вони круті, вони в нас молодці і хай знають, <laughs> як ми їх любимо. І як виникла ідея, вона якось от спонтанно взагалі на мережах інтернету, в Фейсбуці ми почали активно захищати нашу країну. Хтось переконував, що от, росіяни, подивіться, що в нас тут коїться. Та? Хтось розповідав свою історію, у когось якісь були ідеї, да, що, як можна допомогти, що влаштувати. І тут ми, що ми могли малювати. Ми не знали, наскільки це було доречно на той момент. Нам написали з госпіталю, волонтери також, які допомагають безпосередньо госпіталю. Вони зв'язалися з Максимом Крамчуком, який є організатором.
Виникла ідея зробити меми з українською символікою, надати їй іншого змісту. Наприклад, ми розробили, я розробив українського котика, український котик я його назвав. Ми поєднали український герб з котиком. Писали герб вколо, і у нас вийшов український котик. Також ми зробили мем «З нами Бог, ЗСУ та козацький дух». Це також поєднаний український тризуб.
Дуже всім сподобалось на голосуванні. Ще ми разом з Азовом Запорізьким реалізували проект розмалювання касок, які зараз виставляються на різноманітних виставках та будуть продані згодом на аукціоні. Ми надали каскам військовим старого зразку нового змісту. Вони стали арт-об'єктами та сучасним військовим мистецтвом.
Cały projekt był realizowany w maju i częściowo w czerwcu i liderem tworzenia tego projektu była organizacja pozarządowa Pokolenie Przyszłości, głową której jest Maksym Krawczuk, a malarkami wystąpiły Ludmiła Krawczuk, Wiktoria Piesocka, Kateryna Tarlińska, Alona Ochułkowa i też Margaryta Parelska. Margaryta też była autorką wielu graficznych projektów i pomysłów, które zresztą zrealizowaliśmy. Autorom projektu chodziło o to, żeby stworzyć jak najwięcej obrazów na ścianach szpitala wojskowego w Zaporożu i żeby te obrazy, malowidła inspirowały rannych żołnierzy, pacjentów, żeby podnosiły ich na duchu i żeby pomagały im szybciej zdrowieć. Również ta organizacja i uczestnicy zaangażowali się w kolejny projekt artystyczny i to było malowanie na hełmach wojskowych. Zabrało się do tego projektu około 15 zaporowskich artystów i na hełmach dzięki temu powstały patriotyczne wątki i same te hełmy stały się prawdziwym dziełem sztuki. Pokazywano je na wystawie w Zaporożu, później w Dnieprze, no a na razie przekazano na aukcję do Wielkiej Brytanii i środki, fundusze zebrane na tych aukcjach pójdą na wsparcie ukraińskich sił zbrojnych. Cieszę się, że też miałem okazję i zaszczyt dołączyć się do tego projektu, zaangażować się w malowanie niektórych z tych dzieł i myślę, że to nasze małe, ale też nie mniej ważne zwycięstwo, kiedy żołnierze uśmiechają się patrząc na nie, no i wspólnie razem idziemy ku wspólnemu zwycięstwu. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to zostawiajcie łapkę w górę, no i też subskrybujcie nasz kanał na YouTubie i też subskrybujcie nasze strony na Facebooku i na Instagramie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Sława Ukrainie!